Różnie bywało. Były i momenty, kiedy się ścigaliśmy na śmierć i życie, i były momenty jakieś takie, które nam się nie podobały, ale to wszystko jest takie małe, takie nieważne przy tym, co się stało i, i w tej chwili mogę powiedzieć, że jestem dumny, że mogłem się z Januszem ścigać, że mogłem z nim walczyć, że mogłem z nim przegrywać. To naprawdę to są już takie chwile, których nie zapomnę do końca życia i, i ja myślę, że nagłe jego odejście, takie odejście, którego w ogóle nikt się nie spodziewał, gdyby to był odcinek specjalny, gdyby to był O S taki, w którym ryzykuje się, kiedy walczy się ten ostatni O S rajdu, kiedy naprawdę jedzie się na sto procent. No, jedzie człowiek do domu spokojny, pewny i nagle dosięga. To myślę, że taki czas jest, że wielcy odchodzą i, i na pewno Janusz był wielkim kierowcą, wspaniałym sportowcem, porządnym człowiekiem, bo tak ostatnimi czasy mieliśmy takie same samochody, Evo siedem. Bardzo mi pomagał, też nam udało się parę razy w jakichś tam cięższych momentach też jemu pomóc i myślę, że to było takie, takie fajne, takie właśnie sportowe, takie już ułożone. Skończyły się różne wojny, boje, które kiedyś były i, i ja myślę, że to jest taka chyba ironia losu, kiedy Janusz miał poukładane życie, kiedy wprowadził się do nowego domu, kiedy oczekiwał następnego dziecka, kiedy miał podpisane kontrakty, kiedy już wszystko takim normalnym, fajnym torem się toczyło, nagle, nagle go zabrało, tak nagle, tak, tak niespodziewanie. Nie pogodzę się z tym tak, że, że tak musi być. Niestety tylko się płakać chce, nic więcej.
But I swear in the days still left, we'll walk in fields of gold. We'll walk in fields of gold.